Nie ma lepszego sposobu na rozkręcenie biznesu niż polecenia. I ja się z tym zgadzam, ale dzisiaj już widzę, że sytuacja jest nieco bardziej skomplikowana. Dzisiaj, jeżeli polecę komuś usługi bądź produkty jakiejś firmy, to on oczywiście mnie posłucha i będzie jakby żywo zainteresowany tą moją opinią, ale od razu weźmie do ręki też telefon, telefon czy komputer i będzie chciał sprawdzić, co na przykład ta firma faktycznie oferuje i czy to tylko ja byłem zadowolony z tego, czy może jeszcze inni byli też z tego zadowoleni, czy moja opinia nie jest jakąś jednostkową opinią. I tutaj właśnie wchodzą Twoje firmowe social media, bo nawet jeżeli ktoś z polecenia będzie miał skorzystać z Twoich usług, to on jeszcze jako dodatkowe takie potwierdzenie będzie chciał sprawdzić Twoje media społecznościowe, co tam w zasadzie się na nich dzieje, czy to nie był jakiś przypadek to polecenie. I po to właśnie Twój profil powinien być tak skonstruowany, żeby przedstawiać Twoją firmę na trzysta procent tego nawet, co jest w realu. On powinien już nie wypuścić tej osoby, powinien pokazać, dlaczego to właśnie od Ciebie warto kupić. I przez niedostatecznie prowadzone social media nie mogą Ci uciekać takie okazje, że ktoś Cię poleca, ale potem patrzy w mediach, no i rezygnuje. Zachęcam Cię więc do sprawdzenia, przeaudytowania swoich social mediów, a jeżeli chciałbyś coś w nich poprawić, to zostaw tak pod tym wideo, a będziemy mogli zacząć działać. A po więcej inspiracji, jak prowadzić firmowe media społecznościowe, lajkuj, subskrybuj. Widzimy się w kolejnych materiałach. Do zobaczonka. Cześć!